W dzień ofiarowania Pana Jezusa, w środę 2 lutego, witam bardzo serdecznie słowami haseł biblijnych wybranych na dzisiejszy dzień. W Psalmie 34 w drugim wierszu czytamy: Będę błogosławił Pana w każdym czasie, chwała Jego niech będzie zawsze na ustach moich. A w pierwszym liście do Tesaloniczan w 5 rozdziale, wierszach od 16 po 18 czytamy: Zawsze się radujcie, bez przystanku się módlcie, za wszystko dziękujcie. Każdy z nas chciałby prowadzić dobre, szczęśliwe życie. To jest pragnienie ludzkości od samego początku. I receptę na szczęście ludzie szukają w bardzo różnych miejscach. To mogą być jakieś nurty filozoficzne, teologiczne, to może być konfrontacja z inną kulturą, z innymi wartościami. A czasami ludzie szukają prostych rozwiązań, które w konsekwencji mogą być zgubne, jak chociażby szukać szczęścia czy chociaż chwilowego zapomnienia w używkach. A tymczasem dzisiejsze słowo pokazuje nam taką szczerą, autentyczną receptę na szczęście. Zwłaszcza ten drugi wers biblijny z pierwszego listu do Tesaloniczan mówi nam o radości, o modlitwie i o dziękczynieniu. Modlitwa to powinien być naturalny odruch serca człowieka wierzącego. Ale jak te nasze modlitwy wyglądają? Czy czasem nasze modlitwy to nie jest taka litania, lista życzeń tego, co bardzo byśmy chcieli, aby zadziało się w naszym życiu, co bardzo byśmy chcieli osiągnąć? Myślę, że to dzisiejsze słowo daje nam wskazówkę, jak mamy się modlić, by nasza modlitwa była przepełniona radością i dziękczynieniem. Bo jeżeli dziękuję, to widzę, co mam, widzę, co jest Bożym błogosławieństwem w moim życiu. I dobrą taką metodą, takim ćwiczeniem modlitewnym jest to, by w modlitwach może nawet zrezygnować, a przynajmniej mniej koncentrować się na brakach, na prośbach, ale po prostu dziękować. Dziękować za to, co jest, dziękować za to, co mam, dziękować za to, co każdego dnia od Boga w obfitości otrzymuję, za te zwykłe, codzienne sprawy, które wydają nam się być oczywiste, że to się mi należy, że tak powinno wyglądać, że to powinienem dostać. To wcale tak nie musi być. Dlatego nie zapomnijmy z radością w naszych modlitwach dziękować Panu Bogu, a wtedy też dostrzeżemy szczęście, które mamy. A przecież szczęście to błogosławieństwo.
A tego chyba wszyscy pragniemy. Pan Bóg chce nam błogosławić, a my błogosławieni jesteśmy, czyli Pan Bóg daje nam szczęście na każdy dzień. Odnajdźmy to szczęście, odnajdźmy w sobie te podkłady do dziękowania w naszych modlitwach, w naszej codzienności, a wtedy też i nasze życie i ten świat nabierze nowych, lepszych, piękniejszych, bardziej soczystych kolorów. Dobrego, błogosławionego dnia.